Witajcie, moi drodzy, część trzecia z odbudowy śmiecia. Hehe, nie no, żartuję. Część trzecia z odbudowy Rometa Ogara dwieście pięć. Tak jak ostatnio pokazywałem, no jest do wymiany wał. Jak ktoś nie oglądał, to niech sobie obejrzy, co tam było z tym wałem. Części trochę skompletowałem, więc mogę go rozbierać i oddać ramę do piaskowania. Wszystko co trzeba i pomalować. Tu wam teraz pokażę, co kupiłem. Więc kupiłem sobie kilka części, co potrzebowałem. Przednie koło, siedemnastkę, bo u mnie była założona szesnastka, kupiłem. No, oczywiście no jest to, no, no jest do wyczyszczenia, porobienia, ale ogólnie już mam. Błotnik tylny, bo u mnie tam jest cały polepiony, dziurawy, popękany, pospawany. Ten jest w dobrym stanie, myślę. A tam rdzawka tego trochę, no ale i tak idzie do piaskowania i do pomalowania. Bagażnik. O, bagażnik też mam, bo u mnie jest zgięty. I kupiłem sobie od razu oponkę na przód, ładna, z dętką. Oczywiście to wszystko używane kupiłem. Ja taki chłopak, od którego kupiłem, sprzedał mi ładną oponę z dętką. O, dętkę jeszcze na powietrze, także to będzie na pewno ładnie śmigało. Już wał, o, tutaj jakieś tam bla bla, faktury, coś. Znaczy tam reklamacja, jakiś tam paragon, o, cały komplet kupiłem. Uszczelki wszystkie całe do silnika. Jakaś folia, wał, Moretti, czy coś, a pewnie jakiś Chińczyk z Chin. Ale o, tak się prezentuje. Nie będę go wyciągał, bo i tak teraz tego nie będę składał. Tu łożysko igiełkowe, wszystko jest, wał, tu jakieś puste patrz, nie, tu chyba jest, aha, tu jest klin, jeden, tu widzę, że jest drugi, nie, tu chyba o, śruba do tego, nakrętka do magneta, silikon, wszystkie łożyska, uszczelniacze, no cały komplet. Dobra, ten plastik, ten schowek też gdzieś tam mam, kupiłem, teraz nie mogę go znaleźć, gdzieś go położyłem, nie wiem gdzie jest. No i tu polecę, teraz wszystko rozbiorę co trzeba i może wam tu coś jeszcze co nieco powiem o tym sprzęcie, jakie mam plany, co dalej, co jak. Także lecimy.
I wszystko, co już tak chciałem, mniej więcej jest porozbierane. Jeszcze muszę tu błotnik ściągnąć. Tutaj o, nie, to uciąć, wyciąć całkiem, no bo tego nie, tego nie będzie. Ktoś to sobie przyspawał, przypierdolił, żeby się trzymało. I trzeba będzie pospawać ramę jutro, bo widzę, że nie wiem, czy to widać. Tu jest też pęknięcie. Tu są jakieś dziury powiercone, tu z drugiej strony, tu z góry. Tu to wszystko muszę pospawać. Te wszystkie, o, tu te smarki. To wszystko poszlifować. To zaspawać też, bo tu jest pęknięte. Ogólnie całą ramę muszę jeszcze poprzeglądać. No tu ktoś też, o, tu przyspawali też jakiś drucik do mocowania wydechu, pręt. Nie wiem, czy to jest oryginalnie. Jeszcze muszę popatrzeć w internecie, czy tak będzie, czy nie. No, tam przypierdolili tą końcówkę wydechu, to ją uciąłem. To bym chciał też jakoś zrobić. Coś z tym, żeby to ładnie wyglądało. Tu, no i widełki sobie wyciągnę. Tu oczywiście też już patent na śrubę zrobili, na wylot, no bo pewnie gwint zerwali. Nie mam pojęcia, kto to robił, no ale będę sobie to powoli ogarniał. I tu są wszystkie części z niego. I przyszedł czas, żeby rozebrać silnik, wziąć się za to. Wiem, że tam długo nie nagrywałem. Minęło sporo czasu, kilka tygodni, odkąd coś ostatnio nagrywałem. Ale wiadomo, wakacje, ciepło, praca i te sprawy, więc teraz przyszedł na to czas. Rama poszła do piaskowania, także teraz jest czas na silnik, więc lecę sobie go umyję trochę, żeby nie był taki brudny i będziemy mogli go rozbierać. A tu widzicie silnik od motorynki. Niestety na razie jeszcze nie wiem, co z nim zrobić, szukam cały czas ramy, może coś się trafi, a jak nie, to będę tą próbował robić i wtedy będę składał dalej motorynkę, także lecę umyć silnik. Silnik sobie trochę umyłem. Oczywiście nie dokładnie, tylko z tych największych brudów, z olejów i smaru. Muszę go porozbierać. Chciałbym, żeby takie coś co najmniej było, cały silnik tak wyczyścić, ale zobaczymy, co da się zrobić. Także lecimy z rozbieraniem.
What I should know. I run away, nothing to say, but I simply can't let you go. Can't let you go. Can't let you go.
Nothing to say, but I simply can't let you go.
Minęła gdzieś godzinka, moment poszło, silnik rozebrany. Jedna kapa, znaczy kapy tam, tu kartery, ładnie wszystko do szpilki jeszcze sobie wykręcał. Tu widać ten wał. Chyba jest nawet korba krzywa, nie wiem, czy tu będzie widać. Pewnie nie, ale na moje jest ona delikatnie krzywa. Tu coś też było trafione, o. Nie wiem od czego to. No magneto, cylinder, wałki wszystkie z trybami od skrzyni. O, automat zmiany biegów. Cały wytarty. No to przez to, tak jak tam było, ktoś założył za szeroki łańcuch. No i wszystko wytarło i nie wiem, no chyba trzeba będzie kupić nowy, ale nie wiem, no na razie mogę go nawet na tym złożyć, a później sobie wymienię, bo to nie będzie problem go wymienić. Te kartery wszystko będę sobie mył, polerował. Mam zamiar to ładnie wszystko odnowić, żeby to wyglądało. Miał ręce i nogi, głowicę, cylinder. O, zębatkę też trzeba będzie nową od razu kupić, no bo ta już raczej swoje przeżyła, ma dosyć. Także no, to był raczej taki dzisiaj filmik z rozbierania bardziej, no bo i ramę rozebrałem, i silnik. Teraz tylko czekać, aż mi to ogarną, pomalują. A w tym czasie ja sobie będę składał silnik i go czyścił, co tam trzeba, wszystko trzeba porobić. Więc na dzisiaj to już chyba będzie wszystko. Komarek jest cały rozebrany w drobny mak, rama poszła do piaskowania, błotniki, rama, no wszystko co tam trzeba do piaskowania i do malowania. Będę malował na kolor jasny, taki czerwony. No taki tam, ten co mi piaskuje, taki ma kolor właśnie, to więc na takim pomaluję, nic innego nie wymyślę. Silnik jak widać też rozebrany w drobny mak. Muszę go pomyć, poczyścić wszystko i tak na razie nie mam, muszę sobie pokupować tam płyny, tak żeby to pomyć. Także reszta na pewno będzie w kolejnym filmiku. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, to nie boli. Yy, następny filmik wrzucę, jak przyjdzie rama od piaskowania. Będę wszystko składał, a kiedy rama przyjdzie od piaskowania, nie wiem, myślę, że za jakiś tydzień, półtora. Od czasu jak ten filmik wrzucę, prawdopodobnie dzisiaj go nagrywam i dzisiaj wrzucam. Mam nadzieję, że już wkrótce się zobaczymy w następnym filmie, będę sobie to wszystko składał i polerował, a też nie chcę Was tu zanudzać. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć!